To, co ja bym chciał, żebyśmy uzyskali na tym webinarze, żeby wszyscy nasi uczestnicy dzisiejszego webinaru mogli w sposób przystępny od Was otrzymać opis, czym właściwie to uczenie maszynowe jest, w jaki sposób można je wykorzystać w firmie, tak żeby oprócz tego, co widzą w internecie, co często jest marketingowym tworem, który wiadomo, że musi to w jakiś sposób obudować, ale też żeby na koniec webinaru mogli wrócić do swojej firmy, popatrzeć na procesy w swojej firmie, tam gdzie jest ten natłok wszystkich maili, treści, dużo pracy i żeby mogli się zastanowić dzięki wiedzy od Was, gdzie ten machine learning może być zastosowany. No ale zanim przejdziemy do przykładu i do opisu case'u, na który dostaliście grant na kwotę ponad miliona złotych, no to pytanie, Michał, prostym językiem dla osób z biznesu, czym właściwie to uczenie maszynowe jest, czym to się różni od aplikacji, które używamy dzisiaj?
Okej, spróbuję może na takim bardzo, bardzo prostym przykładzie to zobrazować. Ogólnie jakby machine learning, uczenie maszynowe jest to tworzenie algorytmów, które potrafią same się uczyć, tak? No ale to fajnie brzmi. Natomiast w praktyce sprowadza się to do tego, że kiedyś tworząc algorytmy, na przykład rozpoznawania, czy dana wiadomość jest wiadomością niechcianą, spamem, czy jest wiadomością, która powinna trafić do naszej skrzynki odbiorczej, byliśmy w stanie zaszyć pewne reguły. Czy na przykład odbiorca znajduje się na naszej liście kontaktów, czy w wiadomości znajdują się linki do zewnętrznych stron internetowych, które mogą być podejrzane, czy w wiadomości znajdują się mm, informacje o różnych na przykład produktach, które mogłyby zostać dla nas sprzedane i tego typu rzeczy. Natomiast to, to było jakby rozwiązanie, które stosowało się kiedyś i ono niewiele miało wspólnego z uczeniem maszynowym. Natomiast jakby próbując rozwiązać ten sam problem za pomocą uczenia maszynowego, potrzebowalibyśmy odpowiedniej ilości maili, które są właśnie spamem i odpowiedniej ilości maili, które spamem nie są. W tym momencie algorytm stworzony przez nas, algorytm uczenia maszynowego sam byłby w stanie odpowiednio skonstruować sobie na przykład współczynniki dla każdego słowa i na podstawie tych współczynników po przeanalizowaniu wszystkich wiadomości w odpowiedni sposób stwierdzić, że ta wiadomość jest na przykład spamem, ta wiadomość spamem nie jest.
Więc jakby proces tutaj wygląda troszeczkę inaczej, tak?
Okej.
Nie zaszywamy, nie zaszywamy takich reguł na, na stałe, które polegają na właśnie rozpoznaniu tego, czy pojawia się adres, czy pojawia się informacja o, od osoby, która nie jest na naszej liście kontaktów, tylko pozwalamy, zasilając odpowiednią ilością danych, pozwalamy właśnie algorytmom samym rozwikłać te zależności. Wiadomo, że jakby przykład rozpoznawania spamu może się wydawać jakby bardzo, bardzo prosty i oczywisty, natomiast jeżeli mamy, jeżeli bierzemy pod uwagę bardziej skomplikowane zbiory danych bądź zdjęcia, no to wtedy sytuacja staje się troszeczkę, troszeczkę bardziej skomplikowana.
Okej. Czyli można powiedzieć, że poprawcie mnie, jeżeli się mylę, stare aplikacje albo aplikacje w dawnym formacie miały zaszyty zbiór reguł, były napisane przez człowieka i wszelkie udoskonalenie działania tej aplikacji wymagało ingerencji człowieka. Dzisiaj aplikacje mogą uczyć się same, w jaki sposób lepiej realizować dany proces.
Tak.
Ok. No i tutaj podałeś dosyć ciekawy przykład, którego każdy, który każdego z nas dotyczy, czyli w, w jaki sposób algorytmy filtrują, co jest spamem, co nie jest spamem. Ja mam dzisiaj wrażenie, że przy ilości newsletterów, które otrzymujemy, te algorytmy są trochę zbyt restrykcyjne i strasznie dużo informacji ląduje w spamie. To powinno, no, maili, które powinny dotrzeć do człowieka. Ale właśnie jeżeli chodzi o analizowanie maili, jeżeli chodzi o analizowanie treści tych maili, no to tego dotyczy wasz projekt, na którym rozpoczynacie pracę, adresowany dla branży T S L. No, w jaki sposób robot albo algorytm może analizować i odpowiadać na zapytania klientów, czyli w jaki sposób w sumie też pomagać klientom dostać szybko oferty. Jeżeli moglibyście powiedzieć, czego dotyczy ten projekt, jakiej branży i też odnieść to do właśnie logistyki czy zakupów.